Tak więc zaczynamy, panie profesorze, tak? To ja bardzo serdecznie witam wszystkich. Zanim zaproszę pana profesora na scenę, chcę powiedzieć tak, że od siebie też tak trochę, że myślę, że ci, którzy wymyślili Polskę Wielki Projekt, nawet chyba się nie spodziewali, że to się rozrośnie do takich rozmiarów, choć pewnie chcieliby bardzo, żeby tak się stało, ale pewnie nie do końca się spodziewali. Szósta edycja Kongresu Polska Wielki Projekt, pierwszy dzień za nami gospodarczy, dzisiaj kultura, nauka, polityka, drugi dzień, jutro trzeci, nie mniej ważny. 3 dni kongresu, kilkanaście paneli, kilkudziesięciu panelistów, niektórzy także z zagranicy, znakomite osoby. No i przede wszystkim, proszę Państwa, ponad 1000 zarejestrowanych uczestników, obserwatorów kongresu. To jest absolutny rekord, mimo że w tym roku kongres przynajmniej na razie zostanie w Warszawie. Te wyjazdowe sesje dopiero zaczną się jesienią, więc w tym roku troszkę inaczej, ale 1000 osób, które chciałyby tutaj być, przysłuchiwać się, oglądać, czasem też może i zabierać głos, to myślę, że rekord na razie nie do pokonania. Zanim powiemy Państwu, co dziś przed nami, chciałbym bardzo, żeby w imieniu przede wszystkim i fundacji, i w imieniu własnym przywitał Państwa profesor Zdzisław Krasnodębski. Panie profesorze, zapraszamy na scenę i poprosimy o brawa dla pana profesora.
Dziękuję bardzo, to zawsze jest miło być wśród przyjaciół. Pan redaktor już powiedział parę słów o naszej historii. To jest też taki powrót tutaj, powrót do tej sali, od której zaczynaliśmy i pamiętam też, że pan redaktor Ziemiec prowadził dwa pierwsze nasze kongresy. Ja tylko przypomnę, że pierwszy kongres miał w ogóle odbyć się w 2010 roku. No i miał być takim darem naszego środowiska i wkładem dla pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, początkiem jego kampanii. Myśmy zawsze chcieli pokazywać to, że również środowiska twórców kultury, twórców nauki, ludzi, użyję tego dawnego pojęcia staromodnego, socjologicznie dzisiaj czasami podważanego, ludzie z inteligencji również wspierają wówczas pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, wspierają Prawo i Sprawiedliwość, wspierają naszą wizję Polski. I potem była katastrofa smoleńska. Niestety wszystko się zmieniło, a planowaliśmy, nasz kongres miał się zakończyć przyjęciem w ogrodach Pałacu Prezydenckiego. A przyszły bardzo trudne i smutne chwile.
Ale postanowiliśmy rzeczywiście w tych trudnych i smutnych chwilach również pracować nad tym wielkim projektem, że tamta tragedia miała nam dodać sił. I pierwszy kongres odbył się w 2011 roku, tutaj w tej sali. No a teraz już jest kongres szósty w zupełnie zmienionych okolicznościach. Dlatego, że, tak jak powiedziałem, mówiłem o tym wczoraj, trochę też mówił o tym pan wicepremier Morawiecki na wczorajszym bardzo interesującym dniu, mianowicie, że teraz nadchodzi taki okres, w którym myślę, że ludzie, szersze społeczeństwo może powiedzieć też do nas sprawdzamy. Tyle mówiliście, że będziecie, że macie pomysły na Polskę, że potraficie to zrealizować. No i teraz możemy to realizować. Poprzez oczywiście naszych przedstawicieli, a jest też tak, że tym kongresem, zawsze nad tym kongresem czuwała trochę ukryta, trochę niejawna, trochę spontaniczna Rada Programowa, była kapituła też Nagrody imienia Lecha Kaczyńskiego, no i wielu członków tej Rady Programowej, wiele osób zaangażowane były w organizację kongresu, konceptualizację tego kongresu. Dziś pełni ważne funkcje państwowe. Pan wicepremier Gliński, pani minister Wanda Zwinogrodzka, wiele innych osób, pan minister Szałamacha, wiele osób z naszego środowiska i to też był taki cel. Wiele osób z naszego środowiska dzisiaj zajmuje ważne pozycje albo wkrótce zajmie. Pan profesor Przyłębski niedługo będzie ambasadorem, reprezentował Rzeczpospolitą Polską w Berlinie. Pani sędzia Julia Przyłębska jest sędzią Trybunału Konstytucyjnego. Akurat z tą instytucją mamy pewne kłopoty, ale mam nadzieję, dzięki pracy pani sędzi już niedługo te kłopoty również się zakończą. Więc tak to wygląda. Dzisiaj, co nie znaczy oczywiście, że ta nowa sytuacja zwalnia nas z obowiązku namysłu nad Rzeczpospolitą. Dzisiaj będziemy to robić, a jednocześnie będziemy honorować te osoby, które na taki honor zasługują. Już pewnie Państwo wiedzą, że tegorocznym laureatem Nagrody imienia Lecha Kaczyńskiego będzie wielki polski pisarz i poeta, ten, który nam ducha dodawał przez te ostatnie lata, Jarosław Marek Rymkiewicz. Wręczymy też specjalny medal dla osoby, która promuje Polskę, dobre imię Polski za granicą. To będzie jutro. Tę nagrodę otrzyma profesor Roger Scruton, także za zasługi dla pomocy dla polskiej opozycji konserwatywnej w latach 80. O tym jutro będziemy mówili. Na dzisiaj przed nami jest wiele interesujących paneli, ale chcielibyśmy zacząć od początku naszego projektu, no bo kongres tylko wpisuje się w ten łańcuch pokoleń. Tak? Początek też może umowny, ale data na pewno dla Polski przełomowa. Tak to rozumiemy, że ten początek projektu, nad którym pracujemy, to jest rok 966, chrzest Polski. I zaczniemy od krótkiego filmu o tych początkach, które my staramy się kontynuować na ile nam siły pozwalają i nasze umiejętności i zdolności intelektualne i organizacyjne. Dziękuję bardzo.